Dzisiaj Jezus w Ewangelii uzdrawia, objawia swoją moc, przywraca zdrowie temu, który do Niego przyszedł ze swoją słabością, ze swoją chorobą. Ale także dzisiaj Jezus tym uzdrowieniem konfrontuje się z faryzeuszami, którzy z jednej strony Go przyjmują, którzy zapraszają do swojego domu, a jednak nie przyjmują Jego łaski, nie przyjmują Jego jako Mesjasza, jako tego, który przyszedł także ich uzdrowić, wyprowadzić z niewoli grzechu. Dzisiaj to słowo w jakiś sposób także nas konfrontuje z Jezusem. Czy jest w nas postawa tego człowieka, który ma słabość, przychodzi do Jezusa i prosi: uzdrów mnie? Czy jest w nas może postawa faryzejska, która dzisiaj w Ewangelii objawia się w tym, że faryzeusze milczą, kiedy Jezus prosi ich o odpowiedź, czy może to czynić. Nie chcą zabrać głosu, nie chcą opowiedzieć się po stronie Jezusa. Czy ja każdego dnia opowiadam się po stronie Jezusa? Czy nie zbywam Go milczeniem, kiedy mnie pyta o to, czy chcę z Nim być, czy chcę za Nim iść, czy chcę przyjąć Jego łaskę? Spróbujmy dzisiaj zmierzyć się z tym pytaniem, kiedy słuchamy słowa Ewangelii o pobycie Jezusa w domu faryzeusza i o uzdrowieniu tam człowieka, który o to prosił.